Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Same krafty i premiera Imperial Hoppy Baltic Porter na chmielach Pawła Piłata. Uważone przez Brofakturę, czyli Bartek, w kooperacji z Jarkiem z Dzikiego Wschodu.
Tak jest.
Pierwsze pytanie do Pawła. Pierwsze w ogóle ciemne piwo na Polish Hops? Już nie mówię o porterze. No zawsze były jasne piwa na Polish Hopsach.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Zabiłeś mnie tym pytaniem, nie chcę kłamać, ale
Paweł, pierwsze piwo, pierwsze piwo.
Weź dobrze pomyśl.
myślę, że tak, bo kojarzy mi się głównie domowe raczej warki.
Mm?
Chodź go naprostujemy.
Weź, w ogóle nie, w ogóle nie.
Paweł, w grudniu zeszłego roku ważyliśmy.
Byliśmy na ważeniu w Brofakturze Black IPA.
A dobre, i to jest właśnie spontan. Nie ma przygotowanych pytań.
Czyli, ale tak naprawdę pierwsze, bo skoro w Brofakturze, więc...
Bartku, co było w takim razie na Polish Hopsach?
Czyli drugie.
Co? Bo to, zacznijmy od tego, że to jest piwo, które ważyliśmy w serii 12 piw na polskich chmielach. Kończące serię 12 piwo. Pierwszym piwem była Polish Double Black IPA,
Tak jest, które zaczynało serię.
które w tym samym składzie zaczęliśmy serię, również ciemne piwo.
<laughs> Po prostu tyle tego jest, że już Paweł nie pamięta. Dobra, to inaczej. Na pewno pierwszy porter bałtycki.
To fakt, nie było innego.
Skąd pomysł w ogóle, żeby zrobić Hoppy Baltic Porter?
No jak to skąd? No jak pojechaliśmy warzyć do Bartka Polish Double IPA, to ustaliliśmy, że ostatnim piwem z serii będzie Porter Bałtycki. Po prostu.
Porteru.
Mhm.
I tyle. No i więcej nie ma historii żadnej.
Jakie chmiele mamy?
2,20? Permelia?
Czyli słynny eksperymentalny 2.20, hit roku 2021.
Jeden z hitów. Natomiast jest to chmiel, który fantastycznie sprawdza się w chmieleniu na zimno w ciemnych piwach.
Mhm.
Mieliśmy parę warek takich domowych z tym chmielem, które no, świetny rezultat dawały w ciemnych Black IPA.
Szczególnie?
Szczególnie w Brofakturze.
<laughs>
Nie no, Double IPA była chmielona też 2,20.
Paweł, ale wiadomo, że dajesz te chmiele piwowarom domowym. Czy jakiś piwowar domowy zrobił bałtycki porter na twoich chmielach?
Nie.
To jest niesamowite.
Nie.
Czyli mamy w ogóle pierwszą próbę.
Nie, nie zrobił, no ja niczego nie wiem.
Nikt się nie chwalił po prostu tym. No, nie wiemy o tym. Także możemy uznać, że tak, to jest pierwszy.
No pierwszy, skoro nie mówił, to nie istnieje tak naprawdę.
Ale na pewno komercyjny pierwszy.
Pytałem Bartka, kiedy piwo zrobione, więc możesz oficjalnie tutaj powiedzieć.
Tak, no piwo jak na ten styl myślę, że jest dość świeże, natomiast weźmy pod uwagę, że jest chmielone na zimno, więc to też jakby wpływa na to, że długość tego leżakowania może nie wcale niekoniecznie by dobrze wpłynęła, nie?
Zrobione po chmielobraniu, czyli na chmielach
Po chmielobraniu jakoś...
Nie.
świeżych.
Nie, tak.
Nie, po
Nie, 2027.
Tak.
chmielakach to było...
Przed chmielobraniem, między chmielakami a
Przed.
Tak.
chmielobraniem.
Ale to była strasznie dzika ilość tego
O kurczę, no tutaj...
Koniec sierpnia.
chmielu.
To było tak, końcówka sierpnia, nie?
Koniec sierpnia.
Okej, czyli jednak inne informacje. Końcówka sierpnia. No to słuchajcie, no to mamy grudzień.
Końcówka sierpnia.
No to się trochę odleżakowało. Parametry bardzo solidne, 26 balingów, 11 i 2 alko.
I bar.
Słuchajcie, kto je próbował wcześniej oprócz Bartka?
Ja próbowałem.
Przed chwilą.
Nie!
Nie, próbowaliśmy je wcześniej.
Na stoisku Dzikiego Wschodu. Tydzień temu na targach.
Nie, ale jeszcze wcześniej.
Tak, ale wcześniej...
Ale wcześniej się nie ułożyło i ja to próbowałem.
No nie, bo to było, wiesz, to było piwo
No.
Było jeszcze piwo z
wysłane od razu po
A jak się nie
targa.
chłodzeniu.
ułożyło, to co czułeś w tym? Co było? Bo to mnie ciekawi w porównaniu teraz do tego, co będę pił.
Znaczy, powiem ci tak, nasze chmiele potrzebują trochę czasu, żeby pokazały swoją pełnię.
Mhm.
No i wtedy były bardziej aromaty słodowe, no ale teraz...
To ja mogę powiedzieć inaczej.
Okej. Okej.
Paweł był w trakcie granulowania i w ogóle różnych rzeczy. I jak dostaliśmy dwie butelki od Bartka, ja powiedziałem zajebiste, po prostu sztos, pięknie pachnie chmielowo, a Paweł powiedział nic nie czuję.
Mhm.
<laughs> A ja mówię, no tak, no nic dziwnego.
No tak, no, taka przypadłość, no.
Tak było. Piwo było bardzo...
Ale mówimy o wrześniu?
Tak, bo dostaliśmy...
Nie, no to był, gdzie to był? Listopad już.
Już listopad.
Październik.
Październik, tak,
Październik?
A, no.
A ja
to było
Dostaliśmy butelki testowe.
myślę, że to był początek listopada, jak przysłałeś.
Nie, październik mi się wydaje. To
Październik.
Październik?
było od razu, jak włączyliśmy chłodzenie, w sumie piwo było ze 3 dni na chłodzeniu, od razu chłopakom wysłałem ten pierwszy rzut, żebyśmy zobaczyli, co
Dobra. Możliwe. No możliwe, że był październik.
Ale właśnie to może być właśnie tędy droga, żeby te chmiele używać właśnie do piw, które potrzebują czasu, bo nasze chmiele też potrzebują czasu.
tam wychodzi, nie?
Tak.
A tutaj na pewno to się dobrze połączy.
Słuchajcie, ale ja w ogóle czuję w aromacie ewidentnie tą ziołowość chmielową. Tutaj nie mamy klasycznego bałtyckiego porteru, jakaś śliwka.
A moim zdaniem jest w smaku, natomiast aromat nadają chmiele 2,20 i Zibi, czyli dają taką żywiczną cytrusowość.
Mhm.
I to w połączeniu moim zdaniem jest właśnie taką kwintesencją właśnie mocno nachmielonego porteru bałtyckiego.
Mhm. No, znaczy na pewno już w aromacie czuć, że jest to niekonwencjonalny Bałtyk.
Ale w dobrym tego słowa znaczeniu.
Tak, no jest bardziej chmielowy niż słodowy po prostu.
No więc dobra, ja biorę pierwszego łyka. Bo tutaj już chłopaki chyba wzięli. O, jaki fajny gęsty. To jest to, jest Imperial.
Nie jest słodki przede wszystkim.
Bez dwóch zdań jest gęsty.
Jest słodki, nie jest słodki, czekoladowy.
Jest słodowość w takim sensie, że jest ta pełnia, ale od razu za tym idzie fajna.
Dobra, ale przy... Tak, ale przy tym ekstrakcie nie chce się kolejny łyk, to wymaga kunsztu piwowara jednak.
Kurczę.
Bardzo chmielone piwo, prawda?
Niesamowita rzecz.
Zdradliwe niesamowicie.
Bo to nie jest tylko i wyłącznie paloność, do której byśmy się przyzwyczaili, mówiąc o takim oldschoolowym porterze imperialnym bałtyckim, tylko właśnie mamy tutaj taką tą chmielowość. Ona jest tak nietypowa, ale to jest właśnie to,
Tak, jest bardzo,
Ale komponuje się, prawda?
co... No świetnie się komponuje.
bardzo dobra kontra chmielowa. Właśnie tak jak mówię, no 2,20 i Zibi nadają taki sznyt temu piwu w drugą stronę, czyli nie jest to klasyczny bałtycki porter, tylko właśnie chmielowy i to nowofalowo i to trzeba podkreślać.
Wow! Ale to jest, słuchajcie, ale to jest niesamowite.
Ale ciągle czujesz porteru w smaku, prawda?
Tak, oczywiście, no, tak, jak najbardziej.
Bartek za nie mówił. <laughs>
Aż mnie przytkało, nie?
Czy to piwo będzie dostępne w jakiejś szerszej dystrybucji? Bo myślę, że to...
Tak, już jakby dystrybuujemy je również jako i Dziki Wschód, i jako Brofaktura, więc to piwo będzie na pewno miało większe zasięgi i dostępności niż samo piwo Brofaktury, nie?
Jeśli brać pod uwagę, jaka jest liczba butelek, to będzie bardzo szeroko, czyli wąsko.
No nie, no to nie, no to będzie szeroko, ale szybko, nie? Na tej zasadzie.
Dokładnie tak.
Nie wiem, co, tak szczerze, tam było rozlane bodajże 600 butelek niecałe chyba.
Nie, nie.
600?
Tak.
O kurna, słuchajcie, prawdziwa, limitowana wersja.
Chyba niecałe.
Jezu, ta goryczka jest fantastyczna. No jest naprawdę hoppy. To żaden pieprzony marketing, jest hoppy,
Jest, ale
Ale jest kunszt piwowara.
no. To jest rewelacja.
to jest fantastyczne, że chce się brać kolejny łyk, prawda?
Nie, no to jest kunszt piwowara i
Dobra
No
łapka naszego.
receptura, dobre chmiele, dobre ważenie, dobre leżakowanie, dobry rozlot.
dokładnie. Wow.
Wszystko. I jest efekt.
Dlaczego 600 butelek tylko? Ile był tank cały tego piwa?
Wiesz co, tutaj mieliśmy bardzo duże straty po chmieleniu na zimno i tam wyszło nie, tam załóżmy 600 butelek i bodajże tam 20, 21 kegów, coś
Mhm. Mhm.
Tylko że kegi 15.
takiego, nie? Plus minus, kegi 15, nie?
Kiegi 15.
Więc żeby wam zobrazować, no to normalnego piwa, no każde piwo jest normalne, nie?
Mhm.
Ale załóżmy pilsa, uzyskujemy gdzieś tam 800-850 litrów, no to tego było...
Całe 700.
Nie, niecałe 600.
Całe 600.
Tak, to było dużo poniżej 600. Po prostu, bo tam...
Ja mu Bartek do piwnicy resztę wziął.
No, nie, no teoretycznie wydawało się, że te odstrzały chmieli były takie fajne, że nie dużo piwa nie traciliśmy, ale...
Wypijemy za rok.
Panowie, ktoś czuje w ogóle te 11,2 w smaku?
Nie, w ogóle.
Zero, nie? To jest niesamowicie schowany alkohol.
Za chwilę poczujemy, jak wypijemy.
A to jest w miarę młode piwo, to obliczyliśmy to 2,5 miesiąca, tak?
A to jest już tak, jakbyś kupił
Jak można ukryć 11,2?
Dobrymi chmielami.
butelkę, otworzył butelkę wina, prawda?
I dobrą muzyką.
Tak naprawdę.
Ja im puszczę muzykę.
Jeszcze powiedz mi, jakimi drożdżami fermentowałeś? Mhm.
W3470, no myślę jak
Klasyka.
Klasyka.
większość lagerów u nas, nie?
Kurczę, no, wow! Nie no, Brofaktura naprawdę robi niesamowite rzeczy, ale oczywiście w porozumieniu z Jarkiem Dziki Wschód, no i na tych chmielach z Polish Hopsa.
Z Dzikim Wschodem. No i Paweł.
Świetnie, kurczę, no efekt jest fantastyczny. No i co? Nie pozostaje nic innego niż
Zapraszamy do Siedlec.
Do Siedlec i do...
I również do dobrych wielokranów, bo
Tak.
Tak jest.
słyszeliście te 20 15 gdzieś poszło w Polskę. Czy jak to?
Nie, no większość od nas tak samo, tak.
Wiesz, powoli się rozchodzi, tak.
I te 600 butelek właśnie jak będzie dystrybuowane?
No przez nas to głównie będzie dzisiaj sklepów Topaz, a połowa drugą, nie?
Od nas już jest sprzedane 200, także z
<laughs>
Biorę resztę.
300.
O kurczę. Rewelacyjne piwo. Słuchajcie, piękny prezent na nadchodzące Mikołajki.
Na zdrowie.
Cudne piwo. Na razie.
Do zobaczenia.